Są takie miejsca w Kielcach, w których nigdy nie byłem. Są uliczki, którymi nigdy nie chodziłem. Jedną z takich uliczek jest... Teraz jej nie widać, no kurde. Jest uliczka biegnąca do takiej szkoły na górce tak zwanej. To było jakieś gimnazjum Stanisława Kostki, która się znajduje jakby na przedłużeniu... O, tam ją widać teraz. O. Tam ją widać. Za tą przecznicą, tam leci pod górkę. No, nigdy tą uliczką nie szedłem, nigdy tam nie byłem. A ta szkoła na górce to jest znana. Tam pokolenie poprzednie moich rodziców chodziło do tej szkoły. Tylko że teraz zasłonięta jest przez drzewa ta szkoła, nie widać jej. Czy w latach 60. ją było widać. Także pójdziemy tam, zobaczymy, co w ogóle tam jest. Co z tego wzgórza widać. A przy okazji to jest ulica Kopernika. Mijamy teraz zespół szkół ekonomicznych właśnie Kopernika. Bardzo ekonomizuje na remontach elewacji, jak widać. Zresztą popatrzcie, ten sraczkowy kolor, coś strasznego. No i zobaczymy w takim razie, co tam jest na końcu tej uliczki idącej pod górkę. Najpierw musimy minąć tą dwupasmówkę, to jest chyba ulica Źródłowa, nazwana tak od rzekomego prawdziwego źródła Silnicy, które się znajduje gdzieś tutaj w tych okolicach, ponieważ Silnica, rzeka płynąca przez Kielce, de facto ma inne źródło niż się oficjalnie wydaje. Takie krążą legendy i mity miejskie. Dobra, tutaj jest taki wiadukt pieszy nad tą dwupasmówką. Zaraz do niego dojdziemy. To jest ten wiadukt. To jest osiedle KSM generalnie tam zbudowane. Czyli jak ta szkoła już była, to dopiero zaczynali budować to osiedle. Ups, ups, ups. Teraz popatrzymy sobie z tego wiaduktu jeszcze co widać. O. Centrum Kielc. Gdzieś dwie dwupasmówki przecinają, Źródłowa i 9 wieków Kielc, Sandomierska. Very busy place. Dobra, a my schodzimy z tego wiaduktu.
To był kiedyś Wanax, sklep muzyczny. W 99 kupiłem tu pierwszy bas mój. Potem przychodziłem tylko kupować struny do basu. Dobra. I hops, hops, hops. Jesteśmy na tej uliczce, tak? Dokładnie. I zobaczmy. Ja myślałem, że ona bardziej pod tą górkę idzie, a to jest nieduże wzniesienie i w sumie jest krótka dosyć. Stare osiedle w sumie. Kiedy budowano w latach 60. Dobra. I teraz spacerkiem sobie wchodzimy. Przejdźmy na chodnik. No, dzisiaj jest ostatni dzień wakacji, tak? Jutro jest 1 września. Knypy do szkoły będą szły. Niektóre knypy po raz pierwszy w życiu. Czy będzie czekać ich trauma? Trauma związana z polskim szkolnictwem państwowym. No właśnie, to jest wyjście ze schronu przeciwatomowego, które jeszcze właśnie budowano w latach 50., 60. Wtedy jeszcze było zagrożenie bombą, też tą wojną atomową. To je budowano te schrony przy właśnie blokach. Każdy blok miał swój własny schron. Schron oczywiście wyposażony również w zapasy żywności na wypadek, żeby tam siedzieć parę tygodni, zanim opadnie radioaktywny kurz. Tak by cię to nie uratowało się, człowieku. Dobra, jesteśmy już przy tej szkole. Tak. No, to jest chyba właśnie taka szkoła religijna. W sensie prowadzona przez instytucję religijną? Nie wiem. Tak tutaj dużo, dużo w ogóle samochodów. Przecież jeszcze się rok szkolny nie zaczął. Tak, świętego Stanisława Kostki. Tak. Patrzmy. Tak, to jest Kostki. Katolicka szkoła podstawowa. Tak to wygląda. Zobaczmy, co tam dalej jest. Czy to wzgórze jest w jakikolwiek sposób malownicze?
Nie. Chyba nie bardzo. Nic nie widać. Żadnej panoramy miasta chyba nie będzie. Przygotowania do nowego roku szkolnego. I to by było na tyle. Nic nie widać. Z tych okolic wszystko zasłonięte jest przez bloki. Dlatego, że wychodzimy na te uliczki osiedla KSM z tą niską zabudową, czyli ulica Mazurska. To w tej okolicy kiedyś byłem. Akurat. Tak. To chodźmy jeszcze tam może będzie coś widać. Tam jest wyższy punkt niż tutaj. Nie no, to jest najwyższy punkt i w sumie nie widać nic, bo wszystko jest zasłonięte przez bloki. O, tam coś widać więcej. Zaraz, zaraz tam zrobię zbliżenie. I proszę, idziemy zbliżenie w 4K. Tak, tam widać osiedle pod Dalnią, te charakterystyczne wysokie wieżowce. To jest koniec Kielc tam, nie? Kielce jest w miarę nieduże. My jesteśmy teraz na wschodniej części Kielc, prawie na skraju. A tam widzimy drugi skraj Kielc, właśnie osiedle pod Dalnią. No i tak się kończy historia żywota tego miasta. Na dobrą sprawę. Dobra. Będziemy wracać chyba, nie? Jeszcze parę ujęć zróbmy. Taka jakaś stara chatka przedwojenna z pewnością. My sobie pójdziemy w dół tą ulicą Mazurską. To jak potem przejść przez tą ruchliwą źródłową, to nie wiem. Tak, taka jednorodzinna zabudowa, albo dwurodzinna bardziej. Quiet place. W przeciwieństwie do reszty osiedla. Cóż powiedzieć, nie była to zbyt owocna wycieczka. Myślałem, że będzie coś więcej widać z tego wzgórza, tej szkoły na górce, a tu nic.
No to właśnie jest w Kielcach, zresztą w większości chyba miast nawet. Czyli właśnie takie jakby rejony niskiej zabudowy, takie quiet bardzo, otoczone blokowiskami. O, tam fajnie w dół to idzie. O, jakieś murowane domki. Też taki fajny domek z cegły. No, już prawie doszliśmy do miejsca, z którego wyruszyliśmy. Także pewnie tą serię będę kontynuował. Jeszcze jest parę takich miejsc właśnie w Kielcach, w których nigdy nie byłem. Takich jakby uliczek, takich zaułków, które są całkiem obszerne. No nigdy tam mnie po prostu los nie rzucił, bo nie miał po co. No to było na tyle w takim razie.